Mam zgłoszenie, że pan jakieś filmy niestosowne tu ogląda.
Proszę pani, wszystko jest nagrane. Ale ludzie się biorą, proszę pani, raz, że prowadzę live'a, a drugie nagrywam, przegrywam filmy, które dzisiaj brałem, mam już oglądalność 2400 w sądzie, pod sądem, konferencję prasową, bo jestem ze Stowarzyszenia Nowa Polska. Pani nie wie, co się tu wkrótce będzie działo. Będziemy na ręce patrzeć wszystkim urzędnikom. Kto pani napisał takie rzeczy?
Zadzwonił telefon.
Proszę, słuchajcie, wiecie co, fajnie, że miałem to, a ja wam nawet pokazuję, co tu nagrywam.
Pan się...
Ja nie, proszę pani, 11 lat nie uprawiam seksu, nie masturbuję się, nie jestem pedofilem, chociaż ma takie zarzuty. Piszę na dłoniach, na oczach ludzi, nie oglądam żadnej pornografii.
Jasne, ja rozumiem, mnie to nie interesuje, po prostu miałam zgłoszenie, informuję tylko pana, że taka jest sytuacja.
Dobra, proszę pani, proszę zadzwonić niech ta osoba zadzwoni na policję czy coś takiego. Bo już tutaj bierze, że ja dzieci filmuję, że jakieś różne tego.
Tak, bo to już słyszałam.
Takie już mi policja nawet mnie nie wyzywała, <laughs> tylko czy to jest prawda. Chyba że mi dziecko wejdzie w drogę. Wie pani co? Słuchajcie, jakie głupoty, że ja, ktoś zgłosił, aha, a nie wie pani, że jak spałem, live'a prowadziłem, 49 tysięcy ludzi mnie oglądało, przyjechała policja, dwa zakłady pogrzebowe, potem trzy jeszcze dojechały, na drugi dzień, kurczę, SOR przyjechał, policja, ja ich nagrałem.
Myśleli, że pan zmarł.
Proszę?
Myśleli, że pan zmarł?
Nie, bo ludzie biorą, a ja sobie biorę, no to kto jest głupszy? Ja? Gdzie zarabiam na tym, bo mam, chociaż nie ja zarabiam, nie zarabiam, bo ja nie umiem do końca doprowadzić tych, mam podobno 10 tysięcy euro zarobionych, a nie mam ani centima, bo nie umiem tego, bo to po angielsku, ja tego się na tym nie znam. To jest moja po prostu, proszę pani, ja pierwszy miałem w szkole, w klasie aparat, ja pierwszy miałem ze wszystkich, którzy mnie znali, kamerę, no taki jestem, nie? Ja się tym bawię. Ale widzi pani, to nie, proszę pani, to są hejterzy, to są paszkwile, które ja nazywam i to takie, ale to dobrze nawet, że tu miałem, ja nawet tu nie biorę, już tylko na siebie tylko biorę.
Dobrze, informuję tylko, bo widzę, że ma pan dokumenty, po prostu informuję tylko, że taki telefon był.
Nie, proszę pani, ja mam zaległości, bo mi na 2 tygodnie przez tych paszkwili zamknęli za jakieś słowo przeciwko tym. Wie pani, powiedziałem i kurczę, bo powiedziałem, że Holokaust jest w tej chwili w Gazie.
Tak.
No, bo taka prawda. A zapomnieli, co byli, a największym holokaustem świata to wie pani, co jest? Zagłada Indian. O tym się nie mówili było. I widzi pani?
Wracam do pracy.
No, dobra. Ja tu przepis, w filmie muszę wziąć, bo tak i na TikToku, tu mam tyle, mam 50, już chyba ich nie opublikuję, mam masę tych wiadomości. Słuchajcie, widzicie, dobrze to było. Pani tu z biblioteki powiedziała, że zgłoszenie, że oglądam filmy jakieś. Mnie pornografia nie interesuje, słuchajcie, w ogóle, w ogóle. Ja byłem młody tam czasami, nawet z żoną czasami raz, no 3 miesiące może coś się obejrzało z pierwszą żoną, nie z drugą. Nie interesuje mnie to.
Arcydzieła. Oj Boże, ludzie, jakie wy jesteście popieprzeni. To na drugi raz to muszę, kurde, brać ekran, pokazywać, co ja oglądam. Ja wam pokazuję nawet, co ja oglądam. Patrzcie, co ja robię. Patrzcie teraz, żebyście widzieli, co ja robię tutaj. O, widzicie? Zgłoszenie było. Kurde, że ja oglądam jakieś filmy. Mnie interesują filmy. Zobaczcie, jak się ludzie biorą. Teraz bierzemy tak, piszemy lokalizacja. Ludzie, wyście już zgłupieli. Wyście już zgłupieli. Gdzie tu jest ta biblioteka? No się raz napiszemy, nie musi być. A nie, to nie była biblioteka. Dobra, ludzie i blogi. Patrzcie, teraz to robię. Kurde, zobaczcie, co ja oglądam. Wybierz, włącz, widzicie, zarabianie włączamy. Teraz idziemy dalej, zobaczcie, patrzcie mi na ręce, ja muszę się, słuchajcie, muszę mieć na wysięgnikach kamery przed sobą. Tak, lewa ręka, tu będę schodził, kurde, pijanka musi być z góry, z dołu, proszę bardzo. A nie było zgłoszenia, że na boso jestem? <laughs> Że na boso chodzę po bibliotece. No słuchajcie, jakie idiot, jacy idioci są. No nie, jeszcze na policję nadzwonią, to ja, że ja oglądam w bibliotece filmy, kurde. Słuchajcie, hołk, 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 hołk. Niech Nikusi nigdy nie obejrzy, kurde. Słuchajcie, coś wam pokażę na tą córeczkę przysięgam, zobaczcie. Niech Nikusi nigdy nie obejrzy. Niech jej nie zobaczy nigdy, kurde. Niech tutaj trupem padnę, jeżeli ja bym tutaj, jeżeli bym was skłamał, że jakiś filmie <laughs> zbereźny oglądałem. Ludzie, jakie wy paszkwile jesteście chamy, jakie wy jesteście niedorady, jak wy mi życie zazdrościcie. Czego wy mi tak zazdrościcie? Przecież to jest moja praca, moja wolontariusz. Ja za darmo to robię, ja nie zarabiam nic na tym. Czego wy mi tak zazdrościcie, kurde? Jutro do sądu pójdę, zamiast swoimi sprawami się zająć, zamiast szukać dokumenty, tłumaczeń. Ja tutaj poświęcam was swój czas. O 18 będziecie mieli kolejny film, arcydzieło.